Jak byłam mała, moja mama robiła raz w tygodniu oponki. Serio, a skoro zbliża się karnawał, a ja je uwielbiam, to przygotujmy je dziś razem. I uwierz mi, to banalnie proste. Przygotuj rozczyn, drożdże, cukier, mąka i ciepłe mleko, wymieszaj i odstaw do wyrośnięcia. Do miski wsyp mąkę, wlej rozczyn, wsyp cukier, wbij duże jajko i cztery żółtka, wlej rozpuszczone masło, wymieszaj i zagniataj dziesięć minut. I uwaga, nie zapomnij dodać jednej łyżki octu. Możesz ją dodać teraz lub tak jak ja w trakcie wyrabiania. Odstaw do wyrośnięcia i słuchaj, nie wiem jak ty, ale ja zawsze w karnawale nie wiem, na co się zdecydować. Oponki, faworki, pączki czy churrosy. Dlatego od kilku lat robię wszystkie te słodkości. W końcu karnawał trochę trwa. A ty? Hmm, jakie słodkości robisz w karnawale? Napisz w komentarzu, jestem bardzo ciekawa. Ciasto wyrabiaj ponownie, podziel na dwie części, rozwałkuj, wykrawaj duże kółka za pomocą szklanki, małe za pomocą kieliszka. Odstaw do ponownego wyrośnięcia, smaż na rozgrzanym tłuszczu, obtaczaj w cukrze pudrze. I wiesz co? Lepiej te oponki to przygotuj z podwójnej porcji, bo są tak pyszne, że nawet nie wyobrażasz sobie, jak szybko znikną z twojego talerza.